Cześć. W dzisiejszym odcinku Mistake Busters wkradnę się do świata gramatyki od kuchni i zaserwuję danie, które nie wszystkim będzie smakować. Ladies and gentlemen, szef kuchni poleca następstwo czasów. Założę się, że niektórzy z Was już marszczą brwi ze zdziwienia i pytają się, o, co ten, o czym ten facet gada, o co mu chodzi. Wcale się takim wątpliwościom nie dziwię, ponieważ następstwo czasów jest jedną z najczęściej zapominanych konstrukcji w języku angielskim. Co ciekawe, spędzamy dużo czasu na nauce tego zjawiska. Uczymy się przecież, że present simple zamienia się na past simple, past simple na past perfect. Zresztą, żeby nie być gołosłownym, ja wam tutaj całe menu wywieszę. Proszę spojrzeć. Znamy te prawidłowości równie dobrze jak listę potraw wigilijnych, a mimo to popełniamy błędy. Skąd one się biorą? Otóż na przeszkodzie staje znowu język polski. Po polsku powiemy, on powiedział, że przyjdzie jutro. On powiedział, czas przeszły. Przyjdzie, czas przyszły. Zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj żadnych gramatycznych reguł. Mówimy tak, jak sobie chcemy. W języku angielskim wygląda sytuacja nieco inaczej. Jeśli rozpoczynamy zdanie od he said albo he told me, czyli czasowników w czasie przeszłym, naszym obowiązkiem jest do następstwa czasu wrócić. To zdanie, o którym powiedziałem przed sekundką, po angielsku brzmiałoby tak. He said that he would come later. Czas przeszły, said, sprawia, że will zamienia się w would. Zaszedł ten proces. Inne przykłady. Chcę powiedzieć, powiedziałem mojej rodzinie, że świetnie się bawimy. Powiedziałem, czas przeszły. Świetnie się bawimy, czas teraźniejszy. W języku angielskim I told my family that we were having fun. Czas przeszły, czas przeszły. Present continuous przeszedł w past continuous. Innym przykładem. Coś z dzisiejszego podwórka. The chef said that he had burned the meat. A zatem szef kuchni oznajmił, że przypalił mięso. No, załóżmy, że e, brak czasu zaprzeszłego w takiej sytuacji nie jest wielkim grzechem, ale dla językowej elegancji warto, warto o tym pamiętać. I jeszcze jedno. Say i tell to krótkie, niewinne słowa i wydawać by się mogło, że tutaj przesolić ani schrzanić niczego się nie da. Błąd. Proszę zwrócić uwagę, że po tell zawsze będziemy mieli dopełnienie. He told my family. Po say najczęściej mówi się something, ewentualnie to somebody. He said that, the chef said that i tak dalej. Proszę, broń Boże, nie używać konstrukcji takiej jak he said me. To jest wielki błąd. I to właściwie byłoby na tyle. Wszyscy z dzieciństwa pamiętamy potrawy, które były dość niesmaczne, ale trzeba było je zjeść, ponieważ były zdrowe, poza tym mama z babcią kazały. Następstwo czasu jest właśnie takim daniem. A więc smacznego.